Cześć, ja jestem Weronika i zapraszam Was na kolejny odcinek Księgarki. Dzisiaj chcę pokazać Wam 12 książek, które są część nowościami, a część zapowiedziami czerwca. Miały być same zapowiedzi, ale że czerwiec już trwa od jakiegoś czasu, <laughs> no to będą też nowości, które po prostu wyszły w czerwcu. I ułożyłam je chronologicznie. No i chciałam tylko wspomnieć, że w związku z tym, że inflacja i ceny paliw i w ogóle ola Boga, to postanowiłam jakoś się tu jeszcze ostatkiem sił trzymać i założyłam sobie profil na Buycoffe, więc jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście mnie w jakiś sposób wesprzeć, to możecie mi tam kupić kawę. Link będzie w opisie. Ja lubię kawę. <laughs> Wyspa, Adrian McKinty, 1 czerwca. Wydawnictwo Agora. Heather wraz ze swoim nowym mężem i jego dwójką nastoletnich dzieci wyruszają na wakacje, trafiają na taką bezludną wyspę, ale tam okazuje się, że ta wyspa jest jakimś miejscem wyjętym spod prawa i oni tam są w niebezpieczeństwie. No i teraz Heather jako córka wojskowych stara się ze wszystkich sił uratować swoją rodzinę. Cesarstwo piasku, Tasha Suri, 1 czerwca. Wydawnictwo Fabryka Słów. Wydanie obłędne. Jest to fantasy, kultura wzorowana na Indiach. Nasza główna bohaterka jest z pozoru cicha i spokojna, ale w jej żyłach płynie moc magiczna odziedziczona po zmarłej matce. Wojna Światów z Marvela, 1 czerwca. Jest to kolejny tak zwany duży event, w którym biorą udział praktycznie wszyscy bohaterowie z Marvela, których znacie. Mroczne elfy ze Svartalfheimu pod wodzą Malekita napadły na praktycznie wszystkie światy z Yggdrasila, czyli te, które łączy Bifrost. Został im jedynie Midgard i teraz Malekit razem z sprzymierzonymi tam częściami armii z tych różnych światów, no bo jakby nie wszyscy stawiali opór, niektórzy po prostu do niego dołączyli, więc z tą wielką armią Malekit teraz napada na Midgard. Na ziemię znaczy się. Po naszej stronie oczywiście jest Thor i wszyscy Asgardczycy, jak i wszyscy w ogóle nasi bohaterowie, ale też mamy sojuszników wśród istot, które zamieszkiwały te inne światy, a które nie poddały się Malekitowi. No i teraz na ziemi trwa walka o losy świata. Jak zwykle. <laughs> I polecam, bardzo polecam. Czytałam to w oryginale i było tam, jakby tyle się działo, że z chęcią przeczytałabym to po polsku, żeby się upewnić, że dobrze wszystko zrozumiałam. I polecam choćby po to, żeby zobaczyć Odyna w zbroi Ironmana. Właściwie nie tyle Ironmana, jak w pancerzu stworzonym przez Tony'ego Starka, specjalnie dla Odyna. Tylko ostrzegam, wpadacie tam w sam środek akcji i jeżeli nie wiecie, co w tym czasie dzieje się w Marvelu u innych bohaterów, to możecie być zaskoczeni. Impreza sąsiedzka S.E. Lines, 1 czerwca. Wydawnictwo Filia, jest to thriller. Awie znika dziecko z domu, które na dodatek siedziało w wózku przypięte, a drzwi były zamknięte. Może nie na klucz, ale zamknięte. Nikt nic nie wie, nikt nic nie widział. Po roku Awa z mężem idą do sąsiadów z naprzeciwka na imprezkę, na parapetówkę. I tam Awa słyszy jedno zdanie, które rzuca nowe światło na zaginięcie jej córeczki. I czy naprawdę nikt nie widział, co się wtedy stało? Czy Awa dobrze wszystko pamięta? O tym dowiecie się w książce Gniewa, Katarzyna Berenika Miszczuk, 8 czerwca, wydawnictwo Mięta. I jest to kolejny tom przygód Jarogniewy, czyli tej baby Jagi z Szeptuchy, która uczyła Gosię fachu, która była stara, <laughs> a teraz mamy już drugi tom z jej czasów młodości. Pierwszy nazywał się Jaga, drugi się nazywa Gniewa, bo na imię ma Jarogniewa, <laughs> więc jest to kolejna opowieść osadzona w cyklu Kwiat Paproci, z tym, że no dużo wcześniej się rozgrywa niż Szeptucha i kolejne części. Zew wilka, Antony Ryan, 10 czerwca. I jest to wydawnictwo MAG i książka jest określona jako połączenie Robina Hobba z Joe'em Abercrombiem. Valain Al-Sorna, który kiedyś był wybitnym wojownikiem i wiódł armię ku zwycięstwu, teraz już nie para się wojaczką, żyje sobie spokojnie, dopóki któregoś dnia nie okazuje się, że kobieta, z którą kiedyś był, wpadła w tarapaty, więc on rzuca wszystko i rusza jej na pomoc. Wilczy trop. Pierwszy tom z serii Alfa i Omega Patricia Briggs. 10 czerwca ma premierę, wydawnictwo Fabryka Słów i jest to urban fantasy, jest to poboczna opowieść dotycząca uniwersum Mercedes Thompson i no, urban fantasy o wilkołakach. Przetaina, Andrzej Pilipiuk, 15 czerwca. I wydawnictwo Fabryka Słów i jest to zupełnie coś innego w wydaniu Andrzeja Pilipiuka. Raz, że jest to powieść nowa, w końcu, po tylu latach, <laughs> nie zbiór opowiadań, ani nie kontynuacja, więc jest to coś nowego. Do tego pierwszy raz określane jest to jako fantasy, ale Co ostatnio potwierdziło wydawnictwo, a ja sama już o tym myślałam wcześniej. Jest to fantasy w stylu Andrzeja Pilipiuka, więc chociaż mamy tam plemiona, według opisu mamy plemię, które, żeby uniknąć zagłady, musi przenieść się w głąb kontynentu na nieznane tereny, gdzie może spotkać inne plemiona, z którymi jeszcze nie mieli styczności. No i właśnie, napisane jest plemiona, ale sądząc po okładce i sądząc po tym, że jest to Andrzej Pilipiuk, to nie będą to takie plemiona, które jakby widzimy w pierwszym momencie myśląc plemiona. Końce świata. Peter Brannen, 15 czerwca. I jest to książka popularno-naukowa, która opowiada o końcach świata, które już miały miejsce na Ziemi. <laughs> Znaczy, wiecie, no, o jakichś apokalipsach, armagedonach, wielkich wybuchach, trzęsieniach ziemi, które spowodowały jakieś znaczne zmiany w naszej planety i na przykład wymarcie dinozaurów i takie tam, takie tam. I jak to się ma do tego, co może się zdarzyć obecnie. Jaki koniec świata nas czeka? Poproś jeszcze raz. Marybeth Kane, 15 czerwca, wydawnictwo Agora. Jest to romans psychologiczny. Dwójka nastolatków, którzy żyją po sąsiedzku, zakochuje się w sobie, ale muszą się rozstać, jakby rozejść, ich ścieżki się rozchodzą w wyniku tragicznego wypadku. No i po latach znowu się spotykają, znowu próbują jakoś odnowić te kontakty. No i książka jest o tym, jak traumy z dzieciństwa na nas wpływają i jak zmieniamy się z upływem lat. Nic się nie działo, historia życia mojej babki, 22 czerwca. Autor wraca do opowieści, jakie serwowała mu babcia, kiedy był mały. Opowiadała historię ze swojego dzieciństwa, kiedy żyła w małej górskiej wiosce. I jak sam autor wspomina, w jej powieściach to, co nadprzyrodzone, mieszało się z prozą takiego zwykłego życia w tej małej wiosce, gdzieś na zadupiu. I myślę, że będzie to kolejna wspominkowa pozycja, do których ostatnio mam sentyment i sam tytuł Nic się nie działo, to jak dla mnie jest taka zaczepka autora, że napisałem, że nic się nie działo, ale tak to opisałem, że pójdzie ci w pięty. <laughs> Więc ja z chęcią bym przyjęła wyzwanie i poczytała o tym, jak to nic się nie działo. Dłoń Króla Słońca, cykl Kroniki Olchy, tom pierwszy, J.T. Greathouse, wydawnictwo Fabryka Słów. Fantasy inspirowane kulturą azjatycką tym razem. Główny bohater, Wen Olcha, może być lojalny wobec cesarza, tak jak jego ojciec, albo wobec rebelii, tak jak jego babcia. I on jakby nie umie się zdecydować, a właściwie to nie chce stać po żadnej stronie. No i jest trzecia droga, droga magii, która go kusi i która może być właśnie takim wytrychem, żeby nie musiał opowiadać się po stronie nikogo z rodziny. Komornik, Arena Dłużników, tom drugi. Michał Gołkowski, 30 czerwca, wydawnictwo Fabryka Słów. W pierwszej części Zek, Ezekiel VII, Trafił na Ziemię tuż przed wybuchem apokalipsy. No i tej apokalipsie nie udało mu się zapobiec, a na dodatek coś tam się lekko zmieniło. No i trafił z powrotem z Ameryki do Europy. No i teraz zaczyna się od tego, że trafia na arenę dłużników, gdzie będzie musiał walczyć o życie. Wydaje mi się, że sobie źle policzyłam i książek jest 13. W każdym razie to tyle, jeżeli chodzi o zapowiedzi. Powiedzcie mi, na co najbardziej czekacie, albo czy czekacie na coś, czego nie wymieniłam. I do zobaczenia następnym razem. Dziękuję za oglądanie.